Mchy do przeżycia potrzebują jedynie wilgoci znajdującej się w powietrzu. Rozmnażają się bardzo łatwo. Zabiegi pielęgnacyjne takie jak koszenie czy wertykulacja tylko ułatwiają ich rozmnażanie przez rozsiewanie zarodników i części wegetatywnych. Jak z takimi organizmami ma konkurować trawa? Aby to się udało, musimy naszej trawie pomóc. Przez spulchnianie gleby, odpowiednie nawożenie, regulację pH, usuwanie martwych części roślin, nasłonecznienie trawnika i odpowiednie podlewanie. Opowiem Państwu, jak walczyć z mchem w naszym trawniku. Nie ma prostego sposobu na pozbycie się mchu z naszego trawnika. Aby ułatwić trawie dominację, postarajmy się ją nasłonecznić przez silne prześwietlenie korony drzew lub obsiejmy teren mieszankami traw lepiej znoszącymi zacienienie. Jednym z ważniejszych elementów walki z mchem jest usuwanie martwej darni, czyli tzw. filcu. Zabieg ten przeprowadzamy jesienią, tuż przed zastosowaniem nawozów jesiennych. Na glebach ciężkich raz do roku przeprowadzamy zabieg aeracji i piaskowania w celu zwiększenia przepuszczalności wierzchniej warstwy gleby. Ułatwimy w ten sposób dostęp wody i powietrza do korzeni traw, wzmocnimy ją oraz zwiększymy efektywność działania nawozów. Właściwe pH gleby dla trawy mieści się w przedziale między 6 a 7. W razie potrzeby uregulowania zbyt niskiego pH glebę należy wapnować. Podczas każdego podlewania glebę należy zmoczyć na głębokość 10-15 cm, co korzystnie wpłynie na prawidłowy rozwój systemu korzeniowego oraz zmniejszy wrażliwość trawy na suszę. Pamiętajmy, że lepiej podlewać rzadziej a więcej niż mniej a częściej. Pod koniec lata i wczesną jesienią dostarczamy trawie przede wszystkim zwiększone dawki potasu, który przygotuje ją do zimy. Wiosną na trawniki z mchem stosujemy nawóz z dużą zawartością żelaza, które przeciwdziała rozwojowi mchu na naszym trawniku. Preparat chemiczny mogeton stanowi idealne uzupełnienie walki z mchem. Przed zastosowaniem środka na trawniku należy go skosić i dokładnie wygrabić, aby preparat miał lepszy kontakt z chwastem. Tydzień po przeprowadzonym zabiegu można przystąpić do wygrabiania zniszczonego mchu. Powodzenia! Madziu, a czy wiesz, że trawę najlepiej kosić raz w tygodniu? Tylko tak częste koszenie zapewni trawie idealny wygląd.